Zadanie siódme. Rozwiąż układ równań osiem x plus sześć y jest równy trzydzieści. Pierwsze równanie i drugie równanie pięć x plus dwa y jest równe siedemnaście. No i ten układ równań mamy rozwiązać metodą podstawiania. Metoda podstawiania polega na tym, żeby albo z pierwszego równania, albo z drugiego wyprowadzić albo pierwszą, albo drugą niewiadomą. I tutaj zawsze ja sugeruję, żeby wyprowadzić z pierwszego lub z drugiego równania taką niewiadomą w wyniku później przekształcenia, żeby nam nie powstały ułamki zwykłe, czy tam dziesiętne, wszystko jedno. Natomiast akurat w tym przypadku my nie możemy takiego manewru, takiego działania wykonać, ponieważ niezależnie od tego, którą niewiadomą wyprowadzimy, z którego równania, to i tak zawsze będziemy mieli ułamki zwykłe, zawsze w wyniku przekształcenia takie ułamki uzyskamy. W związku z powyższym ja tutaj sugeruję, żeby z pierwszego równania wyprowadzić y, czyli tu będziemy mieli sześć y, który jest równy trzydzieści minus osiem x. No i teraz obustronnie dzielimy całe to równanie przez sześć, czyli przez wartość, która stoi tutaj przy niewiadomej. W wyniku tego uzyskujemy tutaj y, który jest równy pięć odjąć osiem szóstych x. No i teraz myślę, że ten ułamek, który tutaj uzyskaliśmy, możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa, dzięki czemu uzyskujemy tutaj pięć odjąć cztery trzecie x. No i teraz to równanie, które uzyskaliśmy, ja przepisuję. Y równa się pięć odjąć cztery trzecie x. Tutaj jeszcze oczywiście moglibyśmy włączyć całości z ułamka, ja natomiast tego nie zrobię, ponieważ mnie będzie później łatwiej wykonywać operacje matematyczne, działania arytmetyczne właśnie na takim ułamku. Ponieważ przekształciliśmy to pierwsze równanie, to teraz drugie równanie przepisuję tutaj pod tym, czyli będziemy tutaj mieli pięć x dodać dwa y jest równe siedemnaście. I teraz z takich dwóch równań układam układ. No i teraz popatrzmy, wiemy, że y jest równe pięć odjąć cztery trzecie x i tę wartość tutaj, którą uzyskaliśmy w tym miejscu, podstawiam pod y do drugiego równania, dzięki czemu uzyskujemy tutaj pięć x dodać dwa razy pięć odjąć cztery trzecie x i całość jest równa siedemnaście. W kolejnym kroku zawartość tego nawiasu musimy wymnożyć przez dwójkę, w wyniku czego uzyskujemy tutaj pięć x dodać, no pięć razy dwa to jest dziesięć, no i teraz dwa razy minus cztery trzecie x to jest minus osiem trzecich x, no i dalej całość jest równa siedemnaście. Musimy teraz dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli zredukować x. Ponieważ tutaj mamy ułamek, to ja liczbę pięć x zamienię w postaci Zapiszę w postaci ułamka zwykłego w taki sposób, żeby w mianowniku tutaj też była trójka, czyli całość mnożę przez trzy, uzyskując ostatecznie piętnaście x trzecich, dodać dziesięć. No i teraz, teraz tutaj ten ułamek też zapiszę w taki sposób, żeby x znalazł się w liczniku, czyli tutaj będziemy mieli minus osiem x nad trzy, całość jest równa liczbie siedemnaście. W kolejnym kroku ja tutaj to działanie z x-ami zapiszę w postaci jednego ułamka, czyli będziemy mieli piętnaście x odjąć osiem x i całość nad trzy. No jeżeli nie wiesz, nie rozumiesz, skąd takie działanie tutaj mi się wzięło, to koniecznie napisz do mnie albo zostaw mi komentarz pod tym nagraniem, albo wykorzystaj możliwość kontaktu na stronie ilona bednarska kropka p l. Daj koniecznie znać, jeżeli nie rozumiesz, skąd to się wzięło, żebym mogła zareagować i wytłumaczyć. No tutaj dalej zapisujemy plus dziesięć jest równe siedemnaście. No, rozwiązywanie przeniosę teraz tutaj w to miejsce. No i w kolejnym kroku tu musimy teraz dokonać redukcji wyrazów podobnych. piętnaście x odjąć osiem x to jest siedem x, więc ja zapisuję tutaj siedem x nad trzy plus dziesięć jest równe siedemnaście. Dalej ja już teraz tego x zapiszę na wysokości kreski ułamkowej, czyli tutaj będziemy mieli siedem trzecich x. To się równa siedemnaście, natomiast dziesiątkę przeniosę na prawą stronę równania, oczywiście pamiętając o zmianie znaku, czyli będziemy mieli minus dziesięć. siedem trzecich x na tej podstawie jest równe liczbie siedem. I teraz co powinniśmy zrobić? Teraz powinniśmy obustronnie podzielić całe to równanie przez wartość, która stoi przy niewiadomej, czyli przez liczbę siedem trzecich. Natomiast dzielimy przez ułamek zwykły i tutaj na tym etapie możemy wykorzystać możliwość taką, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. Dlatego ja całe równanie obustronnie przemnożę przez siedem, przez trzy siódme, dzięki czemu uzyskuję tutaj x, który jest równy siedem razy trzy siódme. Ja oczywiście mogłabym wykonać to działanie w pamięci, ale liczę się z tym, że być może nie wszyscy będą rozumieli, skąd wziął mi się wynik, jeżeli ja go w pamięci policzę, jeżeli w pamięci wykonam takie działanie. Tutaj mamy siedem razy trzy siódme. Tutaj ta siódemka i ta siódemka, one nam się skracają, czyli w rezultacie ja jeden mnożę przez trzy pierwsze, czyli przez trzy. W wyniku czego uzyskuję tutaj x, który jest równy liczbie trzy. Czyli uzyskaliśmy już wartość x.
I teraz musimy wyznaczyć y. Aby wyznaczyć y, ja wybieram albo to pierwsze równanie, albo to drugie równanie. Nie ma znaczenia, mogę sobie wybrać dowolne. Ja wybieram to pierwsze i to pierwsze równanie zapisuję poniżej. Czyli będziemy mieli osiem x dodać sześć y jest równe liczbie trzydzieści. W kolejnym kroku liczbę trzy podstawiam pod x do tego równania. Na tej podstawie uzyskuję osiem razy trzy dodać sześć y i całość jest równa liczbie trzydzieści, czyli dwadzieścia cztery dodać sześć y jest równe liczbie trzydzieści. I teraz w tym kroku sześć y pozostaje po lewej stronie równania, trzydzieści zostaje po prawej stronie równania, natomiast liczbę dwadzieścia cztery przenoszę na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, więc tutaj będziemy mieli minus dwadzieścia cztery, co w rezultacie daje nam sześć y równe liczbie sześć. I teraz obustronnie dzielę przez sześć, czyli przez wartość, która stoi tutaj przy y. No i uzyskuję y równy liczbie jeden. Ostateczną zatem odpowiedzią jest to, że para liczb, która spełnia ten układ równań, to jest x równy trzy oraz y równy jeden. Oczywiście te wartości liczbowe, które tutaj uzyskaliśmy, możesz podstawić pod odpowiednie niewiadome w jednym i w drugim równaniu w tym układzie i sprawdzić, czy w obu przypadkach lewa strona będzie równa stronie prawej. Ja już to sprawdziłam, że faktycznie te dwie liczby spełniają ten układ równań.